Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie po raz kolejny w grze The Mighty Quest for Epic Loot. Słuchajcie, w komentarzach pod ostatnim odcinkiem zdecydowana większość z was prosiła, żebym faktycznie założył dla nas klan. To też zresztą zrobiłem, bo uznałem, że skoro po 3 dniach gra jeszcze mi się nie znudziła, to może faktycznie zostanę przy niej trochę dłużej. W tym momencie mam, zdaje się, 15 poziom, tak, 15 poziom zarówno zamku, jak i mojego bohatera, co oznacza, że ponad podwoiłem ten stan w stosunku do ostatniego odcinka, no i wszystko wskazuje na to, że do tej 30 prędzej czy później dotrwam. Klan dla wszystkich zainteresowanych nazywa się Fetor Hepaticus. Nie pytajcie, skąd taka nazwa, ja jej używam zawsze w gildiach, kiedy tylko jakąś zakładam. Widzę, że mamy już porcję pewnych tutaj, prawda, zgłoszeń. Słuchajcie, nie chcę być wybredny, ale w tym momencie, wiedząc, że zgłosi się was jeszcze dużo więcej, będę przyjmował wyłącznie graczy, którzy mają już ponad 300 koron. Czyli akceptuję tutaj pana i tutaj pana, a resztę będę miał cały czas na uwadze, będę zerkał co jakiś czas, jak tam ich status, czy się zmienia, czy nie. Chodzi głównie o to, że korony są czymś zmiennym, to znaczy to mogę mieć tego jednego dnia więcej, drugiego mniej. Chodzi o to, że w momencie, kiedy inni gracze nas atakują i wygrywają, podbijają nasz zamek, to te korony tracimy. Kiedy my podbijamy inne zamki i wygrywamy, to te korony zyskujemy. Czyli to jest tak naprawdę wyznacznik naszej aktywności w grze. Ja oczywiście postąpiłem strasznie głupio, bo pokazałem wam, że mój zamek jest totalnie nieubezpieczony i oczywiście wszyscy równo napadaliście go przez ostatnie kilka dni, przy czym no, w zeszłej nocy straciłem ponad 100 koron, właśnie przez to, że napadaliście mnie, kiedy mój zamek jeszcze nie był nadpisany. W tym momencie już jest nadpisany i jest w nim trochę więcej stworów. Nie będę wam chyba pokazywał setupu, chociaż wiecie co, dobra, pokażę wam jakiś setupik, gdzie się to widziało. Sorry za takie splądrowanie, pozdro od widza. Okej, tutaj zdominował mnie mag na 18 poziomie, czyli 3 poziomy wyżej. Możemy sobie zobaczyć powtórkę, zobaczcie, jak wygląda w tym momencie mój zamek i dlaczego dostałem takie tęgie baty. Puścimy sobie wszystko na dwukrotnym przyspieszeniu.
This pathetic excuse for a castle will soon be rubble.
Tak, z tej strony mam pochowane kopalnie dwie, te takie mocniejsze. Kilka pułapek, które są chyba totalnie nieskuteczne, chociaż widziałem w kilku przypadkach, że jednak niektórzy się w nie wpakowali, trochę życia na nich stracili. Tutaj muszę totalnie ten system przemyśleć, bo dałoby się to zrobić dużo, dużo lepiej.
Delicious potation will guide me into the arms of victory.
Dobra. Splądrował tą część i teraz się uda... Aha, jeszcze jest jedna tutaj studzienka w korytarzu i teraz się uda na lewo do głównych komnat. Do tych, które widzieliście już w poprzednim odcinku, tylko teraz są troszeczkę przerobione. Teraz jest tam dużo agresywniej, jest więcej potworów i tak dalej.
No, jest całkiem nieźle, muszę wam powiedzieć. Biorąc pod uwagę, że gość ma 3 poziomy więcej niż ja, zużył dwie miksturki.
How did that feel?
Gdyby ktoś troszkę bardziej zlamił, to podejrzewam, że mógłbym go nawet zabić. Dobra, zniszczył mi czwartą studnię, czwartą i ostatnią, no i idzie do wyjścia. Wyrobił się w bardzo ładnym czasie.
Nothing can stop the power of magic!
Czas, jak zgaduję, bierze się, jest brany z mojego najlepszego runa. Ja zrobiłem taki zwykły, zresztą z moim ekwipunkiem byłoby to jeszcze trudne. Ale co ja wam chciałem pokazać? Chciałem wam pokazać przede wszystkim walki z bossami. Jeśli pamiętacie, kiedy widzieliśmy się po raz ostatni, miałem level 5, 6 albo 7, coś w tym stylu i byłem w tej strefie i miałem walczyć z Józefem Spalinem. Później przeniosłem się tutaj i walczyłem z gościem, który nazywa się Głup. I właściwie pokażę wam walkę z nim. Jestem na 15 poziomie, to jest strefa na 14, więc jakoś tak sobie na luzaku przez to przebiegnę. To są całkiem fajne levele. To są levele, które są oczywiście zrobione przez level designerów z Ubisoftu i są przygotowane tak, żeby były raczej, żeby starczyły na długą wyprawę. Dobra. Zmieniłem troszkę zestaw używanych przeze mnie. Aha, to są kolesie, którzy mają tarczę zarzuconą i opuszczają ją dopiero, kiedy są wystarczająco blisko. Zmieniłem mój zestaw używanych przeze mnie zdolności. Moją właśnie podstawą ataku jest teraz to, co widzicie, czyli właśnie ta strefa zrzucania strzał. Ja sobie z daleka tym moim rozproszeniem wtedy eliminuję wszystkich zmierzających w moim kierunku, którzy są w dodatku spowolnieni. Całkiem skuteczne. Oczywiście nie na wszystkich przeciwników, ale zwykle właśnie jest to taka moja, jak już powiedziałem, podstawa. Te właśnie levele robione przez level designerów z Ubi są zwykle dłuższe, dużo dłuższe niż te normalne. Przechodzi się chyba ponad 3 minuty. Leży. I tamtym się zajmą strzały. No, dobra. Podejdź bliżej i rzucaj tam. No niestety, ci szamani wypuszczają po dwa moby na jednego szamana. Znaczy z jednego szamana jak gdyby naraz się spawnują dwa moby, jeszcze potem mogą przywołać ich kilka, kilka więcej. Duży szaman, kurde, nie widziałem go. Ja tak bym atakował od razu, w pierwszej kolejności. Trudno. Tu pułapkę. Oni się tam wszyscy pakują. W ogóle ja dopiero dzisiaj zdałem sobie sprawę, że moby... Tego muszę gnoja ściągnąć. Dobra, po nim. Reszta już nie będzie problemem. Dopiero dzisiaj sobie zdałem sprawę, że pułapki działają również na potwory. To znaczy, że To znaczy, że trzeba na to uważać, rozkładając pułapki w naszych fortecach, bo można zabić własne potwory, zanim jeszcze zaczną kogokolwiek atakować. Ja tak właśnie robiłem chyba w kilku przypadkach. Dobra, tamten, który rzuca tarczę, nie żyje, on jest zwykle największym bólem w dupie. Czysto, czysto. I szamani. Szamani są najgorsi, bo oni zwykle uciekają do tyłu i spawnują tych swoich przydupasów.
That had to hurt.
Jak widzicie, używam bardzo mało innych skilli. To jest moja niezaprzeczalna wada, o której wspominałem już w ostatnim odcinku. Z rzeczy, których dowiedziałem się jeszcze od naszego ostatniego spotkania, w grze jest 30 poziomów zamków. Nie da się rozwinąć naszej postaci bardziej. Dobra. Okej. I w sumie jestem zdziwiony, bo wydaje mi się, że do takiego właśnie 30 poziomu da się dojść stosunkowo szybko. I nie wiem, co robi się później. Na pewno wbija się ligi, czyli to, co wam wspominałem, to, o czym wam wspominałem, kiedy omawiałem korony, sorry, się trochę zamyśliłem. No to może faktycznie być całkiem przyjemne. Są też chyba ligi dla gildii, dla klanów właśnie. Tego jeszcze nie obadałem, ale widziałem, że klan ma też jakieś swoje własne korony i pewnie można się tam jakoś ładnie wypimpować. Nie wiem jeszcze, jakie są nagrody. Jeśli są fajne nagrody, to podejrzewam, że będę brał w tych takich eventach udział.
I can't do that quite yet.
Dobra. Jak widzicie, przeciwnicy nie sprawiają mi większego problemu, bo mam już troszkę wyższy poziom. Ten jeden wyższy poziom i dobry ekwipunek zupełnie wystarczy, żeby czuć się tutaj pewnie i nie mieć żadnego zagrożenia. O, wypadł mi ładny żółty przedmiot. Już się cieszę. Podnieś, pięknie. Co do ekwipunku zaraz jeszcze chwilkę pogadamy, tylko skończymy sobie ten level, żeby mógł wam na przykładzie pokazać, co tam jeszcze się ciekawego pozmieniało, od kiedy widzieliśmy się ostatnio.
Just what I need.
Dobra, jak widzicie, potrafię nieco namieszać w głowie moim przeciwnikom w ten sposób, że... Okej, tu się zaczyna walka z bossem. Potrafię namieszać moim przeciwnikom w głowie tak, że jak gdyby przestają atakować mnie i biją moich przeciwników.
The bigger they are.
Ta walka jest bardzo zaskakująca, bo zobaczycie zaraz, że mogę kolesia bić bez większych problemów.
Ma już pół życia, jeszcze nie zadał mi żadnych obrażeń. Właściwie myślałem, że tak to już będzie po prostu fuck.
You need to lie down.
No biegnij. Ja ci czasem mówię... Ja mu czasem mówię, że ma uciekać. A on strzela dalej. Dobra. I mówię, kurde, wow, pokonałem go tak szybko, bez problemu, o co chodzi. A co się dzieje zaraz?
Ready when you are.
Wstaję! Muzyka się zmienia i jedziemy drugą rundę. Bardzo mi się spodobało, fajny motyw.
Come here, tough guy.
No zatrzymaj się mi przywal. Znaczy spróbuj.
I could do this all day.
Ja też mogę. Dobra, kończymy cię. No nie był wyzwaniem, ale kiedy grałem z nim po raz pierwszy, byłem o 2 poziomy niżej od niego, no i tak powiedzmy, że jakimś wyzwaniem można to było nazwać.
The bigger they are, the harder they die. Enjoy cleaning up the mess.
Tak wyglądają walki z bossami, są fajne, są stosunkowo fajne. Na razie rozegrałem takie 3 albo 4 może nawet, nie, 3 chyba.
It's been a pleasure.
I ogólnie wszystkie mi się podobały. Co do koron jeszcze wracając, ja jestem teraz w strefie zagrożonej, tak mi skopaliście dupę, także dzisiaj będę musiał poświęcić kilka, nie wiem, pewnie z godzinkę albo półtora, żeby wbić do tej ligi, nabić tyle punktów. Wczoraj jeszcze byłem w trzeciej lidze sługusów, teraz jestem w pierwszej lidze sługusów, także i tak postęp całkiem niezły wykonałem, biorąc pod uwagę, jak chamsko mnie atakowaliście. No a teraz co? A teraz mam klan, teraz mam swoich wiernych rycerzy, którzy skopią wam dupy, jeśli tylko spróbujecie podnieść na mnie palec. Ha, ha, ha. Tylko po to założyłem klan. Dobra, wracając do poprzedniej strefy. W sensie do tej. Myślę, że porozbijamy sobie jeszcze kilka zamków. Ogólnie mogę wam pokazać moją obronę. To w sumie nie jest zły pomysł. Mogę wykorzystać jakąś kasiorkę, na przykład na... Boże, się gubię teraz sam we własnym zamku. Tu mogę sobie na przykład chyba coś rozwinąć. Tak, mogę. I będę sobie mógł wytwarzać w tym momencie miksturki życia na wyższym poziomie, które oczywiście bardzo mi się przydadzą.
An archer's best friend.
Mam masę przedmiotów, których jeszcze nie potrafię wykorzystywać. Wydaje mi się, że używa się ich głównie tutaj. Dokładnie, używając ich w ten sposób, że tutaj mam różne przedmioty i mogę sobie z nich wytwarzać na przykład brakuje mi jednego piórka, żeby zrobić piw-pafa. I piw-pafa bardzo chętnie bym sobie zrobił, gdybym tylko mógł, a jeszcze nie mogę, muszę znaleźć jeszcze jedno piórko. O. A, i na przykład są właśnie potwory, które można stworzyć tylko przez jakiś czas, nie? Przez powiedzmy tydzień dropią się te specjalne przedmioty. Mi się udało znaleźć no już sporą część z nich, powiedzmy sobie połowę. I będę mógł właśnie wykuć specjalnego jakiegoś mocniejszego moba, co zresztą bardzo chętnie zrobię, jeśli faktycznie uda mi się zebrać brakujące przedmioty. Co my tutaj jeszcze znaleźliśmy? To nie jest dla mojej klasy, to nie jest dla mojej klasy, to nie jest dla mojej klasy. W ogóle teraz do końca chyba weekendu będzie druga klasa postaci darmowa do wykorzystania. Mam ją na pierwszym poziomie, ale jej nie ekspię, bo wiem, że mi zniknie. O, lepiej, dobrze, super.
Z tuniką nie wiem, czy chcę ją zmieniać, bo co prawda staty ma lepsze od mojej, ale ta jest legendarna, a ta jest wyjątkowa. Ogólnie jest 5 chyba klas przedmiotów, czyli szare, takie zwykłe, zwykłe zresztą się nazywają, zielone, czyli magiczne, żółte, czyli wyjątkowe, pomarańczowe, czyli legendarne i takie fioletowe, czyli epickie. Czyli no tak jak w większości RPG-ów. I właśnie udało mi się znaleźć jeden epicki pierścień na poziomie 10, ale wiecie co? Nawet jakbym dostał lepszy na wyższym poziomie, to i tak bym go nie zmienił, bo fajnie po prostu dla szpanu jest mieć założony przedmiot, który jest epicki. Dobra, szarasy wszystkie sprzedaję, bo nawet jeśli byłyby bardzo dobre, to w takim syfie się nie ubieram. Nie, okej. Dobra, to sobie zostawię na wypadek, gdybym kiedyś chciał to jednak zmienić, pójść w staty, a nie w kolorek. Dobra, coś ja miałem jeszcze rozwinąć? Nie, miałem kupić apteczki, które kupiłem i teraz bym chciał... Aha, ktoś mnie znowu dodaje. Ogólnie do znajomych dodaję wszystkich, więc śmiało, nie przejmujcie się, możecie mnie dodawać. Tu się nic nie zmieniło, w info nic nie ma, ktoś się odzywa na... Pokaż mi to. Ktoś się odzywa na czacie... A, to jest czat klonowy, tak tutaj piszecie dużo. Fajnie, to już się jakieś życie tutaj rozwija, także będziecie mogli sobie również ze sobą nawzajem i ze mną popisać. Ja teraz już nie będę nic tam pisał, ale o, a czekajcie. Moment. Napiszemy im. Hejo, nagrywam, możecie pozdrowić mamy. Dobra. Czat jest trochę skopany, bo zawsze kiedy coś napiszecie albo kiedy ktoś inny coś napisze, musicie nacisnąć taką ikonkę tutaj, żeby zeskrolował wam na sam dół, albo po prostu przesunąć suwakiem na dół. Boże, jakie dzisiaj strasznie syplenie. Dobra, niech oni się tam wypocą na czacie, a my sobie kogoś w tym czasie zaatakujemy. Jest tu jakaś kasa? Jest jakaś kasa, łatwy poziom. Jestem za tym, żeby tutaj właśnie uderzyć. Serio, ta gra mnie tak cholernie wciągnęła, że ja wczoraj rozegrałem, no nie wiem, z 30 takich rundek? Dzięki ci, o mistrzu, za zostawianie studni już na samym początku. Czuję, że tu coś dla mnie ukryłeś. Tak, drugą studię. Ogólnie rozgryzłem już system, którego chyba nie do końca rozumiałem w ostatnim odcinku. Jedna gwiazdka jest za dotarcie do końca, druga jest za dotarcie w czasie, a trzecia za zniszczenie po drodze wszystkich studni. Oj, kurde, bardzo ma słabiutkie potworki. Jeszcze jedna studnia. Dziękuję. Czuję, że tam dalszą część będzie miał uzbrojoną. Czy coś tutaj gdzieś coś?
Say goodnight, mister.
Ło, smoczka masz. Miałeś, znaczy. <laughs> Tu już jest koniec. To nie, to musimy się szybko wrócić, bo jeszcze została nam jedna studnia do przejęcia. Tup, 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 tup. Na szczęście mamy dużo czasu. Mamy dużo czasu, a to oznacza, że właściciel tego zamku sam nie poświęcił zbyt wiele czasu, żeby... Chyba cię bzi. Ej, a może zniszczyłem wszystkie? Nie, niemożliwe. Muszą być w poprzedniej tej komnacie. I zyskałem piórka swoją drogą. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Piórka, których mi brakowało do stworzenia jeszcze jednego przedmiotu. Jest i studnia. Ostatnia? Ostatnia? Ostatnia. Musi być ostatnia. Tak, jest. Dobra, możemy w takim razie cisnąć do wyjścia. Dziękuję bardzo. Będą 3 gwiazdki, będzie oznaczony jako pokonany. Nie jest to jakiś genialny czas, bo oczywiście troszkę się zgubiliśmy w tym jego zamku, ale to był jeden z prostszych zamków, jakie widziałem ostatnio, także mieliśmy trochę szczęścia. Dobra, jest wyjście.
No.
Swoją drogą są w ogóle ikonki, które pozwalają, znaczy ikonki, przyciski, które pozwalają, widzicie, obracać kamerę.
You just mean black-eyed.
Połapałem się dopiero niedawno.
Another successful job for Black-Eye Bogart.
Okej. Damy niestety tylko dwójeczkę. O, pozdrawiam dziadka. Nie chcę mamy pozdrowić. Massive defense, Nawak, your mines are far away. Aha, czyli ma spory rozrzut tych. Chcemy cisnąć coś takiego? Chcemy, bo ma dużo, jak widzicie, surowców. Jestem za, tylko sprawdzimy nasz ekwipunek, co nam tutaj doszło. Nie dla naszej klasy. Słabe. Nie dla naszej, nie dla naszej. Nie, no słabe. Pierścienia, tak jak mówiłem, nie zmienię. Aha, okej. <laughs> Się zastanawiałem, skąd się to wzięło. Lecimy z tym tematem. Coś tam sobie wbijemy. Fajnie, że te zamki tak szybko się ładują, że to jest dosłownie kilka sekund i można lecieć z tematem.
Let's get 'em, Mr. Pointy.
Kurde, za szybko. Dobrze. Czysto. Najbardziej w tej grze nienawidzę łuczników. Nie wiem dlaczego, ale łucznicy zadają tak masywne obrażenie, że to się w pale nie mieści.
Don't mind if I do.
Znowu jakiegoś słabiaka napadliśmy. Tam widziałem, miał dużo pułapek, więc zgaduję, że tutaj raczej będzie miał swoje kopalnie. No, jest jedna. Dobrze myślałem.
Za zniszczenie kopalni zwróćcie uwagę, że dostajemy dodatkowy czas. Jeszcze jedna, o! Kurde, to może ja też mogę kupić więcej kopalni. Pewnie mogę. Dobra, robimy rundkę.
Now that's excellence in execution.
Ale się nachapam tutaj. I tylko spróbujecie mi to w ogóle zgrabić, to was zniszczę, nie? Ja kiedyś też w tej grze urosnę. Ja się będę śmiał ostatni. Dobra, to już powinno być wszędzie czysto, bo wątpię, żeby... Tak, już mamy gwiazdkę, więc on i tak nie ma więcej kopalni. Odsłonię sobie tylko kawałek mapy, bo lubię. <laughs> I lecimy do jego wyjścia. Podejrzewam, że teraz będzie miał jakąś zmasowaną obronę. Nie? Nie ma? Dlaczego?
Forecast calls for arrow shower.
Ma bardzo słabych przeciwników. Skąd się to bierze? O! Dobrze, pomarańczowy przedmiot. No, nie był zbyt dobry.
Just what the doctor ordered.
Przyznacie. I 8, 7, lecimy do drzwi. Pięknie, 3 gwiazdki wbite.
To keep me out? Thanks for the contribution.
Wbijając 3 gwiazdki dostajemy wow, coś ładnego, nie miałem jeszcze takiego. Wbijając 3 gwiazdki właśnie losujemy jedną fajną nagrodę. Damy ci te 3 łapki, bo w sumie w ostatnich sekundach się wyrobiłem, mimo że się jakoś mega nie śpieszyłem. Gracz Vipero zabrał z twojej skrzyni bla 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 bla. Czy jednak zostałem napadnięty i straciłem coś tam. A, to jest dla maga, ale sobie zostawię, bo pomarańczowa. Może komuś z klanu oddam, jeśli to możliwe. Myślicie, że da się wymieniać przedmiotami? Pójdziemy w obrażenia. To jest dla rycerza, też zostawimy. To do sprzedania. Ech, kurde, zawsze zamieniam. Odłóż tu, sprzedaj i sprzedaj. No sprzedaj! Okej. Co się tutaj działo? Możemy zobaczyć powtóreczkę. Dostałem baty minus 4 tylko. Aha, bo jest na 19 poziomie, czyli był dużo mocniejszy. Możemy zobaczyć powtóreczkę. Ja zemsty się jeszcze nie podejmę, bo na 15 levelu raczej nie mam w ogóle żadnych szans. Ale może kogoś sobie zaraz tam wybierzemy z tych, co mnie napadali.
Time to say your goodbyes.
O, ma ten
Shouldn't be a problem.
wizualną nakładkę na bohatera. Dajemy 2x. Ha, najpierw poszedł w lewo, czyli pewnie... Czyli co, chyba nie zdobył trzech gwiazdek, bo wydaje mi się, że w czasie by się nie zmieścił.
Now that's excellent execution.
A może się zmieści? Nie, w sumie ja to zrobiłem w naprawdę fatalnym czasie, więc bardzo możliwe, że on też sobie da radę. No, jeszcze ma 2 minuty. Muszę po prostu sam popracować nad własnym czasem, to wtedy innym graczom będzie dużo, dużo łatwiej.
Attaboy.
Ale trzeba mu przyznać, że bardzo mało hapsów traci.
Need to get patched up.
Dopiero teraz pierwszą poszonkę będzie używał. No, nawet jej nie użyje. No, wyrobił się w czasie, dotarł do bramy.
Nice door.
No, zasłużone baty, powiedzmy.
A shame it got smashed open. What was yours is now mine.
<laughs> Faktycznie zapomniałem, że da się robić te... O Jezu, tańce, gibańce, inne dziwne rzeczy. Turboś mnie w ogóle napadł. Turboś, zniszczę cię jak wzrosnę. Ty masz 20 poziom, jak będę na... Nie wiem którym. Jak będę miał troszkę lepszy niż ty, to cię napadnę. O, mamy kogoś na 600 koron. A to zresztą koleś, który mnie napadł. Witamy. Akceptujemy. Co tam piszecie na czacie? Pozdrawiam siebie. Co za... Co ja zrobiłem? Aha, swój zamek wybrałem. To nawet nie najgorzej, ale wracamy jeszcze na moment i zobaczymy, czy na kimś mogę zemstę wykonać. 18 poziom za wysoki, 20 za wysoki, zemsta, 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 14. Tutaj możemy się faktycznie zemścić. Mam 15, więc jest jakaś szansa, że nie dam ciała. Zresztą gość ma, widzę, dużo surowców. Mam nadzieję, ten zamek przewyższa cię co najmniej 2 poziomy? Jak to tak? Może po prostu zmieniło się od czasu, kiedy on mnie napadł. Ale spróbujmy. Najwyżej dostanę baty i koleś podwójnie na mnie zarobi. Zobaczmy, który ma poziom. Gdzieś się wyświetli, czy się nie wyświetli?
What's yours will soon be mine.
No ma ponad 400 koron, więc raczej jest dobry. Czyżby mój grat nie niszczył tych? Chodźcie, chodźcie. Niszcz łucznika. Nienawidzę łuczników, nienawidzę łuczników. Dobra.
What was I doing again?
Dobrze.
Not doing so good over here.
O, fuck, nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj.
Ah, my favorite flavor. Time for a tactical retreat.
Co, kto, kiedy? Kiedy, jak? Łucznika, łucznika, łucznika. Dobra. Resztę olej. Hamster wheele są okropne, są naprawdę okropne.
Feeling spry.
Dobra, po nim.
Dobrze, tam musicie zabić tego, co tą tarczę rzuca, bo to on jest największy frajer tutaj ze wszystkich. O ten. Dobra, podnieść czerwone globy. Jak najdalej, żeby był rozrzut moich strzał. No w ogóle tutaj widzicie, jak mało obrażeń zadaje tym przeciwnikom? Masakra, nie? Dobra. Dobra, czysto. Czy to już są drzwi? To już są drzwi. 34 sekundy. Jeszcze zdążymy zniszczyć pewnie jakąś studnię, bo podejrzewam, że jedna jest tutaj. Nie zniszczymy wszystkich, bo nie zniszczymy. Dobra, w ogóle chyba żadnej nie zniszczymy. Ale przynajmniej się wyrobimy w czasie i to tyle będzie z moich dwóch gwiazdek. Dobra, lecimy, bo w ogóle nic nie dostanę.
Wow, this door looks really impressive.
No, przynajmniej kasiorki mi troszkę wpadło.
Off to the loot pile.
Pewnie odzyskałem to, co mi zabrał ostatnio, kiedy był. Gratuluję, zamek całkiem spoko. Daję 4 łapki. Dobra, ale przynajmniej jakąś tam zemstę dostałem. Resztę też napadnę, chłopaki, także nie bójcie się. Turbo z ciebie w szczególności dojadę. Co tu się jeszcze dzieje? Informacje. Ktoś przekroczył 300, dodajemy. Witamy w gildii. Ja później zrobię jeszcze jakąś selekcję. Sorry, bo ogólnie jest tylko 30 slotów, nie? Mi ciężko będzie tym operować, ale mam nadzieję, że jakoś sobie damy wszyscy sensownie radę. Ewentualnie poproszę, żeby ktoś zrobił drugą gildię typu Fetor Hepaticus 2, tylko wtedy oczywiście dam znać, że będzie oficjalna, no i po prostu podzielimy się na takie dywizje albo coś w tym stylu, nie? Że w jednej będzie od 100 do 300 koron, w drugiej od 300 do 500, 600, coś w tym stylu. Myślę, że jakoś sensownie to rozegramy. Dobra, słuchajcie, myślę, że to właściwie tyle, bo odcinek zrobiłem tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać wam, że gildia została stworzona, że nadal gram i nadal rozwijam swoją postać i nadal mi się to wszystko całkiem konkretnie podoba. W ogóle co dostaliśmy, jakie przedmioty? Szaraki wszystkie od razu w piździec, nie chcemy. Żółtych właściwie też, zielonych też nie chcemy, chociaż czapkę mogę chcieć. No i tak się składa, że chcę. Dobra, a to co to jest? Materiał do laboratorium. No to wszystko na razie trzymam.
Jeśli jest możliwość, żebym mógł wam przekazać przedmioty właśnie dla innych klas postaci, dajcie znać, czy mogę to zrobić. Takie przedmioty na pewno będę mógł dawać w obrębie naszej gildii, bo ja nie planuję grać innymi postaciami, chcę rozwijać tylko i wyłącznie łucznika. No, a mój cel aktualny, czyli pałkownik, no już gdzieś tam się powoli rysuje. Te levele jakoś od 13 wbijałem się już naprawdę bardzo wolno, ale myślę, że będę gonił do 30, że będę chciał chociaż tyle osiągnąć i zobaczyć, jak wygląda w tej grze endgame. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa, pa.